Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Kolejny konkurs za nami, taki nie, no trzeba powiedzieć nieudany konkurs.
No nie ma powodów do dumy, natomiast turniej się tym charakteryzuje, że trzeba przede wszystkim skoczyć dobrze serię kwalifikacyjną. Ona jest niezmiernie ważna po to, żeby później w tych parach mieć no może nie tyle ułatwioną sytuację, co sobie jej specjalnie nie utrudniać. Byśmy nie ukrywali, że wczorajsze kwalifikacje nie poszły po naszej myśli, bo generalnie poza Stefanem Hulą reszta skakała jako ci zawodnicy, którym poszło w kwalifikacjach słabiej. Dzisiaj konkurs, można powiedzieć, że takie opanowanie błędu tego, który Kamil popełniał w dniu wczorajszym, dzisiaj nastąpiło, natomiast było to okupione tym, że te skoki musiały być dosyć mocno kontrolowane i przez to nie odlatywał tak, jakby mógł. Natomiast jest to pewnego rodzaju światełko do dobrych skoków w niedalekiej przyszłości. Maciek miał trochę pecha, nie pecha, ale brakło 1/10 do tego, aby wygrać w parze i być w serii finałowej. Natomiast pozostali dzisiaj no, skoczyli złe skoki.
Piotrek się wydaje bardzo męczyć, no taki jest cały czas bardzo zły, wkurzony. Czy to oznacza, że może to koniec już dla niego turnieju, czy na razie nie ma żadnych takich zmian?
Znaczy w tej chwili nie podjęliśmy jeszcze żadnych decyzji, dopiero jedziemy do hotelu, na spokojnie sobie wszystko omówimy, bo kolejni zawodnicy, którzy tutaj na pewno ich zobaczymy w turnieju, którzy są w kolejce jakby do turnieju, to jest Dawid i Andrzej i o tym, czy oni dołączą już do Garmisch, czy dołączą do Innsbrucka, to zdecydujemy spokojnie dzisiaj.
Kamil mówił, że takie różne myśli chodzą mu po głowie, ale rozumiem, że coś takiego jak odpuszczenie chociażby części turnieju i trenowanie to na razie nie wchodzi w grę.
Na tą chwilę jeszcze nie było żadnych analiz z zawodnikiem robionych na temat tego, co się dzisiaj stało i jakie są plany na przyszłość.
A co można powiedzieć właśnie o tym skoku Maćka Kota? Czego tam zabrakło, żeby on był taki jak w tej treningowej serii wczorajszej?
On był lekko spóźniony i później Maciek trochę zbyt agresywnie nad bulą przecisnął, obniżył całą parabolę lotu i stąd brakło odległości.
Trochę zaskoczeniem były dzisiejsze wyniki, że Peter Prevc nie lideruje?
Były zaskoczeniem, aczkolwiek końcówka tej drugiej serii tam się zaczęła trochę mocniej loteria robić, bo nawet część zawodników miała warunki pod narty, co spowodowało, że od razu odlecieli daleko. Niemniej jednak w Oberstdorfie turnieju się w żaden sposób nie wygrywa, można wszystko stracić, ale się go nie wygrywa.
Czy w tych skokach Kamila głównie brakuje właśnie tego luzu takiego, żeby to nie było kontrolowane w tej chwili, czy znowuż doszły jakieś nowe błędy?
Trudno powiedzieć o braku luzu w momencie, kiedy nie działają inne elementy. Ten luz u zawodników pojawia się dopiero wtedy, kiedy można sobie na niego pozwolić, kiedy jesteś w pełni przekonany i w pełni ufa się temu, co jest w głowie, jaki jest plan i dopiero wtedy można mówić o szczycie formy, czy w ogóle o formie zawodnika. W momencie, kiedy nie do końca jest jeszcze utrwalony taki dobry schemat skakania, tak długo nie ma luzu w skakaniu.
Rozumiem, że staracie się zachować w ekipie taki spokój i optymizm i nie ma tu mowy o jakiejś, nie wiem, nerwowości przesadnej.
Ja myślę, że większa nerwowość ze strony mediów.
Ostatnie pytanie, jakie macie plany na jutro? Czy tylko przejazd, czy może też, nie wiem, gdzieś jakiś spontaniczny trening?
Na pewno nie na skoczni, trening jest zaplanowany owszem na siłowni, natomiast na dzień jutrzejszy nie ma planowanego treningu, nie ma nawet możliwości, żeby przy tej podróży, przy tym wszystkim włożyć jeszcze trening na skoczni.
Dziękuję i życzę powodzenia w Garmisch.